Cześć kochani, witam Was na kanale kolor i kropka scrapbooking. Mam na imię Ania i chciałabym Wam dzisiaj zaprezentować ciekawy projekt, bo jest to mini album na zdjęcia Instax, ale wykonany z kolekcji basicowej z lekkim twistem. Za chwilkę przejdę do samego albumu, natomiast na wstępie chciałabym podać tylko informację odnośnie konkursu, który akurat został ogłoszony na kanale, także jeżeli ktoś chciałby wziąć udział w tym konkursie, a do wygrania jest album ze złoceniami, ten album, który został pokazany na kanale w zeszłym tygodniu, to zapraszam do udziału w konkursie. Co należy zrobić? Należy zasubskrybować kanał oraz napisać komentarz pod filmem. Także jeżeli ktoś miałby ochotę i chciałby wziąć udział w konkursie, to jak najbardziej zapraszam. A dzisiaj chciałabym Wam właśnie pokazać ten album, który widzicie. Jest to album, który ja przygotowałam z myślą o wieczorze panieńskim. Ja strasznie lubię wykonywać takie małe formy i akurat też już jakiś czas się zastanawiałam nad tą kolekcją, a jest to kolekcja od Craft Sensation, Most Days You Sparkle, but Today You Rule. I to jest kolekcja typowa basicowa. Ona co prawda ma tutaj jeden arkusz, zaraz Wam pokażę, który może stanowić takie powiedzmy dodatki, ale niestety one są w języku angielskim, a ja chciałam, żeby ten album no, nie miał napisów w języku angielskim, więc w zasadzie z tych dodatków nie skorzystałam, a poza tym arkuszem w tej kolekcji nie ma innych dodatków. Czyli taka typowa kolekcja basicowa. I jeszcze w dodatku mamy tutaj w zasadzie trzy kolory, bo mamy biały, czarny i taki róż, malinę w takich różnych odcieniach. Także no dość trudna kolekcja, tak myślę, szczególnie, że bez właśnie dodatków. I na czym polega jakby zabieg, który wykonałam w tym albumie i ten twist, o którym mówiłam i pisałam. Otóż polega na tym, że jakby bazując na tej kolekcji, stworzyłam sama dodatki do tej kolekcji. Głównie sama, bo oczywiście też korzystałam z gotowych dodatków typu na przykład tekturki i wszystkie tekturki, które się pojawiają w albumie, są z tekturkowo.pl. I co mamy na froncie? Może ja zacznę już opowiadać o samym albumie, a później przejdziemy, jak już będę pokazywać Wam w środku album, co jeszcze w tym albumie wykorzystałam jakby dodatkowo. Okładka bardzo prosta i element 3D w postaci shakera. Piękny shaker, taki kryształ z szybką. Bardzo lubię, kiedy właśnie shakery są sprzedawane już z dociętą szybką, żeby, no bo to jednak ułatwia zdecydowanie pracę, szczególnie jeżeli ten shaker ma jakiś skomplikowany kształt. Tutaj mamy kilka warstw papieru skrapowego i bazowego, baza czarna, piękna okładka, ona już się u mnie na kanale pojawiła w albumie sylwestrowym. To jest czarna iskra, która się przecudownie mieni. Uwielbiam generalnie tą tkaninę introligatorską i stwierdziłam, że ona w tym albumie będzie pasowała jak ulał. Na boku albumu, na grzbiecie i z tyłu albumu nie ma żadnych innych dodatków. Album też nie zapina się ani na zatrzaski, ani na wstążki. Jest na tyle mały, że myślę, że w tych małych formach nie ma konieczności, żeby jakieś dodatkowe zapięcie tworzyć. Chociaż można oczywiście. No i ja tutaj, jeżeli chodzi o kolorystykę, to tutaj już nic dodatkowo nie dodawałam, jeżeli chodzi o same kolory. Bardziej rozchodziło się o dodatki, żeby trochę tą kolekcję urozmaicić, żeby ten album był po prostu ciekawszy. No i co my mamy na pierwszej stronie po otwarciu? Po otwarciu <laughs> no widzimy właśnie tą kolekcję basicową, czyli ona jest bardzo stonowana, ma co prawda niektóre arkusze, zobaczcie, takie bardziej bogate, to są takie kompozycje kwiatowe, ale to jest dalej tło. To nie są żadne grafiki, które coś by jakby przedstawiały. No i jeden z pierwszych zabiegów to użyłam w albumie stemple do tego, aby stworzyć sobie własne elementy do kolekcji. I z czego skorzystałam? Skorzystałam na pewno, też się pojawi tam na kolejnych stronach, stempel, to jest akurat stempel, który zakupiłam w sklepie Action. I to są też stemple, które kupiłam w sklepie Action i akurat one świetnie mi się tutaj sprawdziły. Zaraz zobaczycie, tutaj nie wiem, czy ja tu mam, akurat nie mam. Na kolejnych stronach się pojawią te stemple i też się pojawią te takie wstążeczki, które też jakby stanowią, o zobaczcie tutaj, taką ozdobę delikatną, bo ja też jakby nie chciałam, żeby ten album był jakoś super przesadzany. On po prostu miał być po prostu ciekawszy, żeby te grafiki, z racji tego, że tych grafik nie ma, to żeby kilka tych elementów się tu pojawiło tematycznie związanych właśnie z albumem. A że to jest album na wieczór panieński, No to też takie dodatki gdzieś tam sugerujące właśnie ten dzień zastosowałam. Czyli mamy po pierwsze stemple. Do stempli użyłam tuszu Ranger Archival Ink. Ja go uwielbiam, on jest trwały, on nie bleknie, z nim się nic nie dzieje, schnie od razu. Także to jest ten tusz. Ja go polecam, ja go używam zawsze, jeżeli używam czarnego tuszu. I co mamy na stronie okładkowej? Tutaj mam taki zestaw klapek i one są ze sobą połączone i najpierw sobie otwieramy klapkę. Tutaj mamy takie miejsce, gdzie możemy rzeczywiście te zdjęcia powklejać, ale spokojnie możemy też, słuchajcie, sobie coś zapisać, jak najbardziej. Możemy nawet wpisać życzenia. Tutaj delikatna ozdoba i kolejna rzecz, oprócz stempli użyte zostały wykrojniki. Niedużo, powiem szczerze, bo akurat zobaczcie, ten wykrojnik mi się przydał do takich trzymadełek, które tutaj w albumie będą widoczne. I to jest akurat taki zestaw wykrojników. Ja go ostatnio kupiłam. Co prawda kupiłam go ze względu na ten napis handmade, natomiast wykorzystałam w zasadzie ten malutki element, który mi tutaj posłużył, podwójnie sklejony, żeby był sztywniejszy, żebym ja tu mogła spokojnie sobie te klapki otwierać. Właśnie do ich otwierania. Natomiast te środeczki posłużyły mi jako taka dekoracja dodatkowa klapek na przykład. Czyli mamy stemple, wykrojniki. Dodatkowo jeszcze kolejny wykrojnik, który się pojawia, to jest taki wykrojnik brzegowy, również zakupiony w sklepie Action. Ja go uwielbiam. I to jest taka jakby koronka. Ona tutaj też mi fajnie pasowała. Ona nie jest zbyt zdobna. Ja lubię takie rzeczy, które nie są zbyt zdobne, bo one wtedy tak nie przytłaczają i nie rzucają się tak w oczy aż za bardzo, a stanowią taką delikatną ozdobę w albumie. I po otwarciu tej klapki, to tak jak pokazywałam, tutaj mamy miejsce na dwa zdjęcia, ale całość jeszcze sobie otwieramy i zobaczcie, tutaj nam się pokazują te od tyłu te klapki. I tutaj mamy taką dekorację, papier skrapowy, czyli takie tło i element wycięty, narysowany, już Wam mówię, bo to jest kolejna rzecz, która została zastosowana w albumie, czyli moje ukochane cienkopisy, markery. Ja akurat tutaj używałam białego takiego żelopisu i rysowałam sobie elementy, słuchajcie, na tym czarnym arkuszu. Już Wam pokażę.
To jest ten arkusz, czyli sobie na kawalątku po prostu rysowałam białym żelopisem kształt i go po prostu później wycinałam. Docinałam jako element wycięty do kolekcji. Ale też się pojawiają oprócz takich białego żelopisu, pojawiają się elementy narysowane czarnym cienkopisem i ja akurat korzystałam z mikronów. Ja uwielbiam je. Nie wiem, czy złapiemy tutaj ostrość. Chyba nie złapię. Moment. Tak, spróbujmy. O. To jest akurat 0,2, korzystałam z 0,1, 0,8. Zaraz Wam pokażę, w którym miejscu do rysowania elementów właśnie, które miałyby mi tutaj troszkę urozmaicić tą kolekcję. I tutaj nie mamy kieszeni, w tym albumie kieszeni nie ma. To jest taka kieszeń, półkieszeń powiedzmy. I dużo miejsca na zdjęcia. Tutaj zdjęcia możemy sobie wkleić, słuchajcie. Można je tu po prostu wkleić na stałe. A dodatkowo tutaj również, bo ja tak przygotowałam te klapki, żeby one wszędzie te zdjęcia powchodziły, żeby te klapki nie były puste, ale możemy je po prostu tutaj włożyć luzem. Zamknąć i możemy sobie je tak w taki sposób przechowywać dodatkowo. I tutaj mamy taką książeczkę. Ja się długo zastanawiałam, powiem Wam, nad tym napisem, bo chciałam go umieścić na froncie albumu, na okładce, ale jednak z tego pomysłu zrezygnowałam. Chciałam, żeby ta okładka była bardziej stonowana, taka jednoznaczna, żeby nie za dużo się na niej działo. I wykorzystałam ten element. To jest tekturka potuszowana na czarno właśnie tym tuszem Rangera czarnym. Królowa jest tylko jedna. I tą książeczkę można akurat wykorzystać na wpisanie życzeń dla przyszłej panny młodej. Myślę, że fajna opcja. Mini album, mini książeczka. No i dużo miejsca do przechowywania zdjęć. Wszystko zapinane na magnes. Obok mamy gotowe wklejone dwie maty i zobaczcie elementy narysowane przeze mnie, wycięte, narysowane białym żelirolem na czarnym, takim ciemnym tle z kolekcji. Dodatkowa dekoracja w postaci koronki. I tutaj na kolejnej stronie mamy zamykanie za pomocą tekturki. Tekturki oczywiście od tekturkowo.pl, podklejone papierem skrapowym. I tutaj mamy, słuchajcie, taki wodospad, ale pionowy i taki troszeczkę urozmaicony. O. I wygląda to tak po otwarciu. Także mnóstwo miejsc na zdjęcia.
I wszystko zapinane na magnes, żeby nam się tutaj ładnie trzymało. Wszystkie klapki, wszystkie maty są dostosowane do zdjęć formatu Instax Mini. I tutaj właśnie mamy tą klapkę, gdzie mamy grafikę i ta grafika jest narysowana przeze mnie właśnie tymi cienkopisami, które przed chwilką pokazywałam. Tak to wygląda. I ta klapka jest wykończona też tekturką, zobaczcie, bo tak mi tutaj czegoś brakowało. Tutaj mamy akurat element z wykrojnika i ja tutaj najpierw w pierwszej kolejności wkleiłam sobie tą koronkę, bo ona mi tutaj świetnie pasowała. Zobaczcie, ona tu jest, ale łapiąc za nią, ona by się uszkodziła, bo ona jest delikatna. W związku z tym tutaj sobie przykleiłam taki mocny element tekturkowy, za który możemy sobie spokojnie łapać i się nic nie dzieje. I tutaj po otwarciu, słuchajcie, mamy taki mały element pop-up. Nie wiem, czego tak zdołam pokazać. Tutaj nam się otwierają jakby te książeczki. I one są tak jakby troszkę w powietrzu, tu od tyłu. I tutaj mamy miejsce na wklejenie 4 zdjęć. I zobaczcie, tutaj spokojnie sobie możemy te zdjęcia powciskać. One tutaj, o, moment, spokojnie wejdą. Ja też nie chcę wciskać, żeby mi się tutaj nic nie... O, zobaczcie. O, ustawić prosto i mamy wklejone zdjęcie. Także wszystko jest docięte pod zdjęcie Instax Mini. Nic nie trzeba docinać. I miejsce na 4 zdjęcia. I to z kolei kolejne elementy. To są, akurat tutaj nie pokazałam, ale to też jest stempelek od Craft Sensation. Już nie pamiętam z jakiego zestawu, ale też ten kieliszek właśnie jest od Craft Sensation. Więc też odbity na papierze kraftowym. Zapinanie na magnes. Na kolejnej stronie to jest środek albumu. I w środku albumu stwierdziłam, że fajnie by było zrobić coś ciekawego. I fajnie też jakieś przesłanie zawrzeć w takim albumie, a szczególnie właśnie jeżeli chodzi o taką uroczystość, jaką jest Wieczór Panieński. I tu jest z kolei dużo miejsca na to, żeby powpisywać różne hasła, życzenia, teksty, które po prostu nam się kojarzą może z tą osobą właśnie, oraz miejsca na zdjęcia. Tutaj mamy taki <clears throat> mini belly band. On jest na magnes. W związku z tym W związku z tym jakby wszystkie zdjęcia, które wkładamy pod ten belly band, nam nie wypadną, bo on nie jest w pionie standardowo, tylko jest w poziomie. Ale spokojnie tutaj to się nam wszystko mocno trzyma, bo trzyma nam tutaj ten pasek. I też tutaj dodatkowo w tym albumie właśnie mamy, zobaczcie, te pieczątki, stempelki, które wybiłam na papierze kraftowym, podkleiłam na papierze bazowym i mamy fajną mini matę też do zapisania jakichś fajnych ciekawostek. I tutaj klapka zapinana też na magnes, docięta właśnie też z elementem, czyli stempelkiem wyciętym z papieru z kolekcji. Kolejna strona, no to tutaj mamy akurat stronę już z wklejonymi matami i tutaj znowu nam się pojawiają tekturki i te tekturki, one nie są do końca podklejone, tutaj spokojnie możemy sobie, zobaczcie, włożyć zdjęcie. I to zdjęcie nam się zmieści, nie musimy walczyć. I delikatna koronka też nawiązująca do jakby pozostałych elementów w albumie. I tutaj z kolei mamy, zobaczcie, klapki. To troszkę wygląda jak kieszenia, ale to fajne rozwiązanie jest, powiem Wam szczerze. Strasznie mi się spodobały te rozwiązania. Właśnie nie z kieszeniami, a z klapkami, bo dają też możliwość właśnie umieszczenia zdjęć luzem. I jakieś takie są mniej, są lżejsze niż takie kieszenie mocne. I ten album jest taki bardziej interaktywny, te strony w albumie. I tutaj mamy, słuchajcie, zobaczcie, to jest papier skrapowy. Te elementy są narysowane przeze mnie właśnie tym białym żelopisem. Czyli kolejny element, który gdzieś tam nawiązuje do tego wieczoru, który jest wieczorem pełnym zabawy, wieczorem uroczystym, w związku z tym. I też chciałam, żeby ten album był taki kobiecy. Także ta kolorystyka właśnie z biało-czarna, ale z dodatkiem tej czerwieni, różu w zasadzie, no myślę, że świetnie się tutaj sprawdziła. Tutaj mamy różnego rodzaju maty. Tutaj mam taką matę właśnie też z tym elementem stworzonym za pomocą stempelka. Tutaj możemy sobie oczywiście też coś zapisać. I maty możemy oczywiście też wkładać tutaj zdjęcia luzem. Tutaj również możemy sobie, zobaczcie, wkleić zdjęcie. I tutaj normalnie sobie wklejamy zdjęcia jakby pełnowymiarowe Instax Mini. Tutaj też możemy sobie oczywiście zdjęcie wkleić, chociaż niekoniecznie, bo ja raczej staram się robić tak te albumy, żeby po otwarciu była widoczna, powiedzmy, fajna grafika, a po otwarciu mamy mnóstwo miejsca na umieszczenie zdjęć, także nie ma potrzeby jakby tych grafik zasłaniać.
w albumie. Kolejna strona. Mamy wykorzystanie takich mini klapeczek. Powiem Wam tak, kolekcja basicowa, ale dla mnie strasznie ciekawa, szczególnie przez te arkusze, które tworzą takie jakby plamy. I one są takie fajne. Tutaj mamy taki arkusz typowy, że wiemy, że to jest tło, powtarzany wzór, a tutaj mamy coś zupełnie odmiennego, czyli coś nieszablonowego, niepowtarzalnego, taka rozmyta plama, która nam strasznie fajnie z tym gra, pomimo że dwa zupełnie różne style w tej samej kolekcji, fajnie można naprawdę połączyć. A do tego jeszcze zobaczcie papiery, które są typowo geometryczne, gdzie mamy taki wzór typowy, linie, kropki, kreseczki, mocno taki geometryczny, graficzny. I to wszystko się naprawdę fajnie ze sobą łączy. I tutaj znowu mamy trzymadełko, zobaczcie, wycięte z wykrojnika, miejsce na kolejne zdjęcia, trzy klapki i to znowu klapka w dół, miejsca sporo na, zobaczcie, na umieszczenie zdjęć na matach bądź luzem. Ja też się starałam, żeby te takie wyraziste arkusze, mocno rzucające się w oczy, one były troszeczkę ukryte. Czyli tutaj, zobaczcie, mamy delikatnie, tylko widać ten arkusz gdzieś tam nam przebija. Tutaj jest mocniejszy akcent, ale on jest gdzieś tam jeden w zasadzie w całym albumie. I on aż tak, myślę, nie przeszkadza, jeżeli chodzi o odbiór. I tutaj kolejna klapka. Tym razem chciałam zrobić coś na wzór kieszeni, ale też nie chciałam jakby robić standardowej kieszeni pełnej. I to tylko wygląda jak kieszeń, a po otwarciu mamy znowu klapki. Czyli taki trochę album klapkowy w różnej wersji. Też właśnie z wykorzystaniem tych fajnych wzorów ze stempli, które troszeczkę nam jakby urozmaicają ten graficzny charakter całej kolekcji, żeby ten album po prostu nie był zbyt monotonny. Tutaj zobaczcie znowu powtórzona sytuacja, możemy sobie wkleić zdjęcia, możemy je również wrzucić luzem. Tutaj spokojnie sobie zmieścimy zdjęcia, żeby je po prostu wkleić. Także tak wygląda album, tak się prezentuje. Właśnie chodził tak za mną, powiem Wam, taki album niesztampowy, niestandardowy, właśnie z kolekcji basicowej, ale z takim lekkim twistem, czyli no, coś by trzeba było do tego albumu dodać, żeby on zaczął żyć, żeby ten album był wyjątkowy. Myślę, że ten album jest wyjątkowy.
Zobaczcie, tu mamy shaker, bo nie wiem, czy mówiłam, to jest shaker, to nie jest tekturka, to jest shaker. Ja uwielbiam shakery. Myślę, że do takich albumów nie tylko dziecięcych, ale też takich stricte z jakichś przyjęć takich zabawowych świetnie się sprawdzają, bo one też tematycznie jakoś tak fajnie pasują. No ja myślę, że ten album w jakimś stopniu jest ciekawy. Jest trochę inny od innych albumów. Strasznie jestem ciekawa, co o nim sądzicie. <laughs> Mam nadzieję, że dacie znać w komentarzach. To jest taki album, który gdzieś tam za mną chodził. Udało mi się go w końcu zrobić. Jeżeli ktoś akurat byłby zainteresowany, to akurat ten album jest dostępny. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę w ogóle, w ogóle dziękuję Wam za mnóstwo komentarzy, które dostałam od Was pod ostatnim filmem. Strasznie się cieszę, że się odezwaliście, że mogłam nawiązać z Wami chociaż jakiś minimalny kontakt. Strasznie się cieszę. Witam na kanale wszystkie osoby, które są nowe i pozdrawiam wszystkie, które już od jakiegoś czasu są ze mną. I zapraszam Was serdecznie zarówno do konkursu, jak i do oglądania kolejnych prezentacji. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!